Twoje dziecko jest kurwa mniej warte kurwa od śmiecia na ulicy, tak samo jak i ty kurwa, Ukrainko. Jebana kurwa.
W Krakowie Ukrainkę i jej dzieci zaatakował mężczyzna wściekły, że dzieci, bawiąc się niechcący, potrąciły piłką jego psa.
Co się kurwa patrzysz? Co, mój pies to jest bramka kurwa?
Ja nie wiem, wypadkowo dzieci wtrafili w psa.
To jakiś kurwa, przepraszam, cymbale jebane. Co się patrzysz, śmieciu kurwa, ukraiński?
Ja odra... A co tam do dzieci?
Z jego ust padają słowa godne nazistowskiej propagandy. Mówi: twoje dziecko jest warte mniej od śmiecia na ulicy. Jesteś śmieciem, Ukrainko. A potem mówi: nie jesteś dla mnie człowiekiem.
Twoje dziecko jest kurwa mniej warte kurwa od śmiecia na ulicy, tak samo jak i ty kurwa, Ukrainko. Jebana kurwa. Co się tak patrzysz kurwa, śmieciu? Wypierdalaj tam do siebie. Z tymi bękartami kurwa.
Dobrze. Dobrze.
To nie jest twoja Ukraina.
A pan nie wiem, może u mnie bolał brzuch albo jeszcze coś.
Dziwko jebana. A mnie to chuj interesuje kurwa, nie jesteś człowiekiem kurwa. Żebym to respektował, jesteś Ukraińcem pierdolonym.
To jest czysto nazistowska retoryka. To naziści dzielili ludzi na Aryjczyków i podludzi. Podludzi, z którymi można zrobić wszystko.
A jak pan tak rozmawia z dzieciakami, to jest normalnie.
No to może, no ale nie wiem, no to dzieci są niewychowane, bo chyba są
Bo to jest polski pan kurwa.
To jest polski pan i polski pan może tak rozmawiać z ukraińskimi dzieciakami, tak?
przyzwyczajone do takiego charakteru.
Oczywiście składamy zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Natomiast jeżeli wiesz, kim jest ten człowiek posługujący się nazistowską retoryką, zgłoś to do nas. Gwarantujemy anonimowość.